Tak, i właśnie w ten oto sposób zaczęły się dla mnie zawody Downhill City Touru w Ustroniu. Witam Ciebie serdecznie na moim kanale, ja jestem Dirtowy Bubu i dzisiaj troszeczkę więcej opowiem o tych zawodach. Odbyły się one w poprzednim, jeszcze 2019 roku we wrześniu. Nie miałem wtedy jeszcze GoPro, więc nagrywki pochodzą właśnie z Xiaomi Yi. W ogóle na temat tego sprzętu mam troszeczkę więcej do powiedzenia. Dajcie znać, czy chcecie recenzję. Co do samych materiałów, to niestety nie mam ich najwięcej, ponieważ był to któryś dzień z mojego wypadu w góry i po prostu karty SD, które miałem przygotowane na ten wyjazd, wypełniły się w błyskawicznym tempie, więc żeby nagrać przejazd finałowy, musiałem pousuwać troszeczkę z przejazdów treningowych, w których też zaliczyłem mega konkretną glebę, której oczywiście nie nagrałem, ale mogę Wam troszeczkę o niej poopowiadać. Sytuacja wydarzyła się właśnie na pierwszym dropie, na rolinie i zaliczyłem jedną z najgorszych gleb, które można zaliczyć. Otóż na najeździe, centralnie przed samym dropem, przed samym uskokiem strzelił mi łańcuch. Poleciałem z front flipem na lądowanie, na kamienie, w ogóle ocknąłem się gdzieś tam w krzakach, gdzieś tam w kamieniach, w jakichś pokrzywach, fatalna sprawa. Myślałem, że po tym upadku nie będę w stanie kontynuować już jazdy w tym dniu, w tym całym tripie, bo powiem szczerze, zahaczyłem dosyć mocno. Na szczęście do samych finałów miałem troszeczkę więcej czasu i udało mi się pozbierać po tym upadku. Niemniej jednak przekonałem się na własnej skórze, że spinanie łańcucha Shimano wielokrotnie to nie jest dobry pomysł, jeżeli macie dobrą łydę, jeżeli chcecie naprawdę generować większą moc na wasz napęd, bo może się to niedobrze skończyć. Łapcie teraz flashbacka z przejazdów treningowych. A jak już jesteśmy przy problemach z rowerem, to podczas całych zawodów pojawiło się ich nieco więcej. Kilkukrotnie zdarzyło mi się wymieniać dętkę, nawet po tą dętkę iść pieszo gdzieś tam 1,5 czy 2 kilometry w głąb Ustronia. Niestety mamy takie czasy, gdzie dętka 26 cali no nie jest standardem na zawodach downhillowych, a szkoda. Trasa zawodów była dosyć wymagająca i mimo zerwanego łańcucha i kilku przebitych dętek będę ją wspominać na maksa dobrze. Najbardziej podobał mi się początek w trasy, podczas którego dużo się działo, była duża, fajna hopa na początku, fajnie się wskakiwało z hopeczki, cyk, do bandy, z bandy do kolejnej hopeczki. Cieszę się, że z bomby udało się zaliczyć właśnie tego gapa nad tą balustradą, nad tą barierką. Następnie wskoczyć właśnie na taras. Był to jeden z bardziej technicznych elementów całej trasy.
Z takich rzeczy zdaję sobie sprawę, że nie jestem królem ścigania się po schodach i też po schodach mało co jeżdżę. I szczerze mówiąc nie wiem, czy będę to zmieniać w przyszłym roku. Może. Zobaczymy. A oto gleba, która miała miejsce praktycznie tuż przed samymi finałami. Był to ostatni przejazd treningowy.
A! A! A kurwa. Weź ten rower, proszę cię. A. Nie, jest okej, jest okej. Ale... A.
Jak widzicie, troszeczkę mnie tam sponiewierało. Na szczęście udało się dojść do siebie przed samymi finałami. Cel na finały był jeden. Celem było dojechanie do mety i nieuszkodzenie roweru. Zdawałem sobie sprawę, że jeżeli łańcuch już raz pęknie, to może to uczynić następny raz i po prostu za każdym razem, kiedy dawałem korbę, bałem się, że znowu kolejny raz się zerwie. Dlatego mój przejazd finałowy, który za moment pokażę, był bardzo asekuracyjnym przejazdem, niemniej jednak jaram się, że mogłem w takiej imprezie brać udział, więc łapcie ten przejazd.
Dawaj.
Byłoby bezpiecznie to dojechać.
Odpoczywają, jak najbardziej przystępujemy.
To by było to. Zawody w Ustroniu. Mój pierwszy przejazd, ale jest to mój ostatni przejazd. Były to mega trudne zawody dla mnie. Jaram się, że ukończyłem. Jaram się, że mimo tych kilku gleb nic mi nie jest i wystarczy już.
Jak oceniam zawody? Pod względem przygotowania trasy, pod względem tego, co się działo na tej trasie, to naprawdę mega spoko. Pod względem mojego przygotowania to niestety nie byłem przygotowany na tego typu zawody, też wypadły one na spontanie. Podczas chillowania w Radi House'ie Adrian Bukiejos zadał mi pytanie, czy lecę jutro na zawody do Ustronia. Skoro już tutaj jestem na południu, to dlaczego nie? I w ten oto sposób znalazłem się w tych zawodach. Po samych zawodach, poturbowany niczym Najman po walce z Pudzianem, <laughs> udaje się w poszukiwaniu prysznica. Jako że nie mieliśmy noclegu, to nie było to proste. Tutaj z pomocą ruszył nam Michu. Pozdro dla ciebie. Pachnący i wykąpani ruszyliśmy dalej na after party, podczas którego wypiłem jedno czy dwa piwa i zasnąłem. Sport nie melanże. Jeżeli chodzi o afterparty, to przypominało mi to troszeczkę taką wiejską osiemnastkę. Będę to bardzo pozytywnie wspominać. Pozdro dla całej ekipy Kulta, pozdro dla Błażeja z Wrocławia i Stefana z Downhill City Touru. Nocleg klasycznie we dwójkę w samochodzie Najak. Po nocy w Mercedesie niestety nie byłem w stanie udać się na pociąg i trip przedłużył mi się o jeden dzień. Zostałem w Bielsku i tutaj zadajecie mi pytanie: hej Bubu, byłeś w Bielsku i nie dałeś znać, że jesteś w Bielsku. No byłem w Bielsku, tylko nie byłem na rowerze w Bielsku. Niestety byłem tak poskładany po całych tych kilku dniach w górach, że nie byłem w stanie nawet tam zbić piąteczki. Pierwsze co zrobiłem, to po przybyciu o 12 do hotelu, to po prostu poszedłem w kimę i nie wiem ile godzin spałem. Wieczorem poszedłem na pizzkę i poszedłem dalej spać. Rano pociąg do domu i pada pytanie, czy warto jeździć na takie imprezy, czy powtórzyłbym tą imprezę. Myślę, że jak najbardziej tak. Jeżeli w przyszłym sezonie będę miał troszeczkę więcej styczności z rowerem zjazdowym i będę miał okazję ruszyć na tą imprezę, to na pewno się tam udam. Czego mnie to nauczyło? Że nie zawsze warto być kozakiem. I te urban downhille to nie jest taka prosta sprawa, że ja sobie pojadę po schodach, bo żeby wystartować w takich zawodach, trzeba być naprawdę mocno przygotowanym również fizycznie. Bo trasa jest bardziej wymagająca niż hopeczki dirtowe, że masz trzy hopeczki, zrobisz sztuczki i jest koniec. Nie, tam trzeba było się naprawdę mnóstwo czasu napedałować i miałem bardzo kiepski czas, jeśli o to chodzi, ze względu nie tylko na kondycję, ale również na przygotowanie mojego roweru. O top 5 błędach, jakie popełniłem podczas całego wyjazdu w góry, nagram jeszcze materiał, Tylko nie pytajcie się proszę kiedy. Mam nadzieję, że podobało Ci się to wideo. Jest to swego rodzaju podsumowanie tych zawodów. Też chciałem o tych rzeczach opowiedzieć, póki je jeszcze pamiętam. Bardzo dużo przygód było z tym związanych. Wiem, że mega spoko mi wraca się do tego typu filmów. Też cieszę się, że Wam one się podobają. Widać właśnie tutaj progres, widać podejście, jakie się zmienia mi na przełomie tych lat, więc mega się jaram, że mogę takie coś tworzyć. Jeżeli Ci się podobało, to koniecznie zostaw łapę w górę, napisz komentarz, bo dzięki tym komentarzom lepiej się to pozycjonuje tutaj na YouTubach i jest nas coraz więcej. Wbijaj na grupę na Facebooku, wbijaj na Instagramy, no i co Ci mogę powiedzieć? Trzymaj się tam. Z fartem!